Hej, witajcie. Ja jestem Przemoo, jest ze mną Dominik.
Witam, witam.
I pogramy dzisiaj sobie w Terę. Dominik mnie trochę pouczy, bo jednak ma więcej godzin przegranych w tą grę. Dobra. Powiedz mi, K to jest ta lista tak skilli, tak?
Tak.
Te, które są... Aha, i to te, które są aktywne, to mogę sobie je przenosić, rozumiem, tak?
No już na początku masz tam przeniesione, nie?
Aha, no tak, bo, bo resztę...
Te dwa podstawowe.
No właśnie. Dobra, to co, lecimy, nie? Dobra. Czyli bierzemy pierwszego questa, tak?
Such urgency.
No.
Ale masz zgrabną paniusię.
<laughs>
Make it snappy. What is it, kid? Something important?
Akceptujemy wszystko jak leci, nie?
Tak jest. To, to, to pamiętam. Trochę jednak zdążyłem w to pograć. Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda.
Gdzieś Warriora?
Tak. Okej. Kurczę, no powiem ci, że trochę mi tutaj klatkuje.
Tak?
No.
Oj, to...
The honor is mine.
Nie.
Czy zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Dojdzie do jakiejś walki za chwilę, to... W ogóle ja tu dobrze idę?
Dobrze, dobrze.
Aha. Bridge, okej. Understood. Aha, te...
Elves lead the way.
Dulari. Nie, teraz muszę iść do Dulari, kurczę.
Tutaj altem się, wiesz, myszkę wywołuje, nie?
Mhm.
Możesz sobie zaznaczyć, który, który quest masz mieć zaznaczony na mapie.
Feel the core's power.
Mhm. Okej. Teraz tak. Mam iść gdzieś do jakiegoś kampa pogadać z tym, z tym kolesiem.
A masz ten, masz ten quest, yy, ten poboczny?
Ja wszystkie wziąłem, nie wiem czy poboczne, nie wiem.
No dwa są, nie?
No.
Dulari ten niżej. To weź ten niżej sobie, musimy zabić tam cztery.
Czekaj chwilę, bo ja tutaj męczę.
Spoko, spoko.
F się podnosi chyba, nie? Powiedz mi, gdzie ty jesteś? Tu jesteś, okej.
Przed tobą.
I alt, alt mówisz?
Nie, to nie ty. Gdzie ty tu jesteś?
Tu jestem.
Alt i co dalej?
No i klikasz sobie na ten quest, nie?
Kurde. Spokojnie, tutaj nie wiem, o co chodzi. Quest log czy...
No, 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 po prawej stronie, jak masz tą listę, nie?
No.
Sobie wybierzesz quest i tu zaznaczysz sobie, gdzie masz targets.
Mm, no.
No, sobie zaznaczasz targets i ci pokazuje na mapie, nie? Twój cel aktualny. Żółte kropki jak się wyświetlą, to są...
Wiesz co, niepotrzebnie ja to zrobiłem, bo... No właśnie.
Co?
Nie, nie, nie przez quest logi. Chociaż nie, no też można. Ale no okej. Tak, tak, bo tu jest ten. Tu mam znak zapytania, nie? Tu nie można szybciej biegać, prawda?
No raczej nie.
No okej. Okay. Ty możesz mi na przykład pomóc tutaj w walce, czy...
Wiesz co? Mogę, no ale co? Nie dasz sobie rady?
Dam, tylko tak z ciekawości pytam o tą interakcję.
Znaczy... Na pewno można, ale no, no nie wiem, nie grałem w to.
Nie grałeś to z kimś po prostu.
Z kimś.
Chciałem ci pomóc. To czekaj, weź teraz kogoś tutaj ogarnijmy. Wiem, że na pewno mogę tobie pomóc, ale kto pierwszy zaatakuje, łup jest jego. Ja nie będę mógł podnieść na przykład, jak ty pierwszy zaatakujesz.
No, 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 dokładnie.
Tak mi się wydaje.
Tak, tak. Tu choć tego ubijemy.
Nie no, pięknie, pięknie ta kraina wygląda. No, tak jak mówiłem, super. Fajnie, fajnie.
No i mam drugi level.
Mhm, super. Dobra.
A nic nie wypadło z niego?
No, czasem tak jest. Lecimy do tego znaku zapytania, nie?
Czemu? No zróbmy to, jak już tu jesteśmy.
Ale poczekaj, no to aha, czyli musimy te, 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 ten, te wielkoludy, tak?
Jak?
No te gildethu, tak? Jakoś tak, te wiel-, te, no te, jak to się mówi, kurczę.
Tak, tak.
Te takie, kurde, jakby drewniaki, nie?
Tak, tak. No i mi jeszcze jeden został do ubicia.
Dobra, ale powiedz mi teraz tak. Ja tutaj, aha, ciekawe co to jest, F sześć. Tu mam tego skilla.
Dobra.
Ty już masz koniec, tak? Kurczę, trzydzieści minut muszę czekać za następnym.
Zaciął.
Okej.
Szkoda właśnie, że...
Powiedz mi, gdzie jesteś lepiej.
No właśnie... Trzeba to ogarnąć, nie?
No.
Żeby, żeby, żeby... Jak to łatwo siebie oga- ten, odnaleźć. Jestem tu przy wejściu do tego obozu.
Aha.
Gdzie zaczynaliśmy, nie?
Aha, gdzie zaczynaliśmy. Które teraz wybieramy? Którego questa?
Zrobiłeś już?
No.
To gdzie jesteś?
Trzeba tam... Aha, trzeba iść tam odebrać tą nagrodę, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs> Okej. Hmm. No ciekawe, ciekawe jak się ta gra rozwinie.
Feel the core's power. Elves lead the way.
Jak ty, jak ty nazwałeś tą postać?
Terrazzino chyba.
A weź mi przeliteruj.
Eee, najlepsze jest to, że tutaj mi nigdzie nie wyświetla chyba. A nie, jest. Yy, Terrazzino, tak jak słyszysz, tylko że przez dwa Z. Tera, tak jak nazwa tej gry. Z Z Ino.
Teraz... No.
You've been added to Rureczka's friends list. No i co mam z tym, z tym trikiem zrobić? No, rureczka. Może czekaj, może muszę na ciebie najechać czy coś. Albo cię zaatakować. Nie no, żartuję. <laughs> Ale party leaders can market, no. Hmm. To jest tylko takie coś jak party. Znaczy powiem ci szczerze, że ja, ja zrobiłem takie coś z kolesiem, wiesz? Yy, poczekaj chwilę. Stój, nie ruszaj się.
No.
O. Kliknij, kliknij na, najedź na mnie kursorem, nie? Najedź na mnie kursorem myszki. Tym, co wiesz, taki masz ten plusik. Ten.
Ja wiem, wiem, wiem.
Najedź na mnie. Przytrzymaj Q.
Kliknąłem add as friend.
Nie, nie, nie. Kliknij Q. Przytrzymaj Q. I w prawo na niebieski kliknij. Będziesz miał mój znacznik nad sobą. Masz? Ja już to zrobiłem i mam ciebie.
No ale nie, nie, nie mam znacznika, no.
No, najechałeś na mnie i przytrzymałeś Q i niebieski?
No tak.
Niemożliwe, ja ciebie mam.
Stój, nie ruszaj się.
No. Musi to działać.
Dobra, jest.
No. Okej, teraz tutaj tego pana musimy zagadać o questa.
Ready for action.
Okej.
No znowu to są do zabicia potworki.
Mhm. Ale już te chyba jakieś tam inne, nie? Potężniejsze. Jakaś inna nazwa widzę tam.
Same.
Nie, no close. Aha, bo potrzebne jest coś tam, co z nich wypada, nie?
O kurde, aż się wystraszyłem. Się zrespił akurat.
Kurde. Którymś to się chyba odskakiwało, ale...
No, prawym przyciskiem myszy chyba, nie? Czy to masz inne, inne kombo?
Aha, bo to nie, nie mam tego. No jest.
Ty nie masz tego, nie?
Nie, nie.
No właśnie, każdy ma tam coś innego, nie?
Ale to znacznik twój widzę, ale na przykład na mapie cię nie widzę, nie?
No jak? Ja na mapie... Aha, no tak. Jak jesteśmy blisko, tego tylko widać, nie? Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Może to party właśnie, tak jak ty mówiłeś, nie? Coś z tym. Tu jeszcze mamy pomysł taki, żeby z Dominikiem właśnie yy, z Pancara też gry nakręcić kilka let's play. Też ciekawie się gra zapowiada. Już wspominałem w poprzednim filmiku przy okazji Battlefielda trójki. Kurczę, no. O, dzięki. To był kombos jakiś?
No nie, kombos. Zwykła umiejętność.
Ej, coś mi się stało, że sam... O, dobra. Już się coś, coś mi się zawiesiło. No jeszcze nie, nie mam takiej, takiej kurde siły, żeby takie rzeczy napieprzać jak ty.
No, no bo ty masz Warriora, na prawym masz odskok, a ja mam taką pułapkę jakby.
Aha, rozumiem.
Dobra, mam pięć na pięć.
Ty, ty, ty. No róg, uważaj sobie.
A jeszcze te jelenie jakby musimy ubić.
No, no, no. Ja mam dwa już zebra- zebrane. Kurczę, no nie widzę nigdzie żadnego noruka. O, właśnie się zrespił. Dzień dobry.
Tu F jeden to jest taki bandaż, tak? Czy coś w tym stylu?
No, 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 no. No, domyślnie tak jest.
Okej. Dobra. Mam level trzeci. I wszystko zdobyłem, o co prosili. Podczas walki nie można się uleczyć, no nieźle.
Jeszcze, jeszcze, szuk jeszcze szukam jelenia.
No zaraz się zrespi pewnie jakiś. Też szukałem chwilę i zaraz był. Aha, odebrać nagrodę mam tam iść, okej. Rozumiem, to poczekam na ciebie. O, widzisz już? Tu jest.
Dobra, idziemy może. O, jest faktycznie.
Masz?
Dobra. Idziemy.
Super. Okej.
Ale nie wbiłem na trzeci poziom. Muszę ubić tu jakiegoś. No.
Bardacz. Hello. Holas. Holas amigo. Hablas español.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Inaczej się chyba jakoś czyta. <laughs> Dobra, idziemy, nie? Dojdziemy tutaj odebrać tą nagrodę z tego questa i myślę, że skończymy. Takie wprowadzenie do tej gry. Jako pierwszy odcinek myślę, że spoko. Okej. Dawaj nagrodę. Okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze gdzieś... Gdzie ja mam odebrać? Gdzie my mamy to odebrać, Dominiku?
Only a liar says trust me.
Hmm, tutaj dziwne.
Tego.
No, no, ale... Aha, faktycznie, no. Dobra, to weźmy, pozbieramy tutaj te questy. Kolejne.
Dobra.
To są jakieś też tutoriale, widzę treningi.
No, to zawsze tego będzie, nie?
Mhm.
We're all in this together, eh?
Okej. Dobra, to co? Pożegnamy się, nie?
Mhm.
To do, do, do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.
No, na razie.